Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. E, witam się z domu, ponieważ dzisiaj mam trochę zadań. Dodatkowo ten dzień się zaczął, w sumie od wczoraj zaczął się tak niefortunnie, chociaż wczoraj jeszcze myślałem, że wszystko jest ok. E, a dzisiaj już utwierdziłem się, że, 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 że jednak nie jest ok. I słuchajcie, szukałem się cały dzień, cały dzień się przykładałem, szukałem i nie mogłem znaleźć. Gdzieś, gdzieś zapodziała się moja obrączka. No widzicie, ma, jest taki ślad, bo cały czas w niej chodziłem. Um, jak po zdjęciach, po Instastory widziałem, że miałem ją. I słuchajcie, gdzieś się zapodziała. Nie wiem, gdzie ona jest. Mam nadzieję, że jest ona w domu i się w najbliższym czasie znajdzie. E, I no powiem szczerze, że taki przykre to jest, no jak się zgubi taką, taką, wiadomo, że to jest tylko rzecz, ale bardzo mocno sentymentalna i no kurde. Jestem zdenerwowany z tego powodu. Cały dzień jej szukam. Czasami mam tak, że na przykład w nocy zdejmuję, bo mnie ona uwiera po prostu. I zdejmuję i sobie rano ją zakładam. I też tak myślałem, że jest tym razem. Ale niestety tak, tak tym razem nie było. Przeszukałem całe mieszkanie, chodziłem po całym mieszkaniu, sprawdzałem wszystkie rzeczy, ciuchy, ubrania. Jeszcze jest taka szansa, że mogę ją zostawić na e, treningu, ponieważ e, zazwyczaj jak zakładam rękawice, to zdejmuję obrączkę i dopiero wtedy zakłada, i dopiero wtedy zakładam rękawice. Kurde, no nie wiem, naprawdę. Totalnie nie mam pojęcia, co się stało z tą obrączką. Ale zazwyczaj ją biorę albo wsadzam ją do, do torby i wtedy ten. I później ją zakładam po treningu. No. Nie wiem, słuchajcie, dzisiaj przede mną jest trudne zadanie, ponieważ dzisiaj dzisiaj będziemy ogarniać ten rozgardiaż tutaj. E, będziemy zabierać wszystkie rzeczy z balkonu. Umyjemy też podłogę, ogarniemy wszystko. E, tak, aby moja żona mogła wjeżdżać ze swoimi, <laughs> swoimi marzeniami o balkonie. Więc e, część rzeczy na pewno wywalimy, część rzeczy na pewno zostawimy. Tam jest też, no, tam jest na przykład skrzynka e, z tego, z świąteczna, taka wiecie, została przy choince. No ogólnie ciekawie. Dobra, lecimy z tym vlogiem, uśmiech i działamy. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Blendigo. Jest to najmocniejszy na rynku blender, taki, który możecie zabrać ze sobą na przykład do szkoły, do pracy, na wycieczkę, na ryby.
On jest fajny, bo wiecie, jak zawsze te koktajle się już robi po, nie wiem, rano, a na przykład pije się je po kilku godzinach, to one już, one już tak nie smakują.
No właśnie uśmiech jest. Przemyję i zaczynamy robić.
To jest fajne, można sobie wrzucić owocki i świeżo przed spożyciem zrobić. Dodajemy mleczko.
Jestem taki podekscytowany tym. To jest niesamowite. Jeszcze drugą stronę.
Proszę bardzo. Jak?
Pycham.
Pycha?
Jak lody malinowe.
Tak?
Mhm.
Fajnie, co? Ależ to jest super. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej informacji, to link do blendera jest w opisie. Blendigo dwa naprawdę dał radę i zrobił pyszne smoothie, takie malinowe, więc serdecznie Wam polecam, ponieważ jest wart polecenia. Serio. Coś wspaniałego. Teraz to jest mój najlepszy przyjaciel. Możecie też w tym zrobić dipy, sosy, co tylko chcecie tak naprawdę. I jest naprawdę przepotężny, serio. Pokażę Wam jeszcze, jak to działa z owocami. Agrest, malina i truskawka. Zobaczcie, jak pięknie zostało zblendowane. Ops. Zamykamy. I wlewamy teraz do szklaneczki. Nigdy nie piłem agrestu z maliną i z truskawką. Spróbujemy, jak to smakuje. Smacznego. Jest takie słodko-kwaśne, więc jest naprawdę przepyszne. E, polecam, serio. To jest, to jest teraz mój jeden z nowych przyjaciół. No, polecam. E, link w opisie. I działamy, idziemy dalej z filmem. Oczywiście mam dla Was kod zniżkowy, pojawi się on tutaj. Serdecznie zapraszam do zakupu. Link w opisie, wszystkie informacje również są w opisie, więc działajcie i zamawiajcie, bo są naprawdę sztos. E, słuchajcie, jest kolejny dzień. Obrączka się nie znalazła, dzisiaj byłem na treningu, szukałem, nic się nie znalazło, <laughs> nie mam cały czas. Będę musiał sobie zrobić nową. Zrobię po prostu nową obrączkę i tyle. Dzisiaj czas nad, na odgruzowanie tego przybytku. Trzeba jeszcze pojechać, słuchajcie, po śrubki do, do tych krzeseł, żeby wkręcić, bo gdzieś tam się zgubiły. No to szpileczka. Cześć, Niuńka. O, tak właśnie leży sobie.
Muszę wam coś powiedzieć właśnie.
Co?
<laughs> Ja właśnie montuję mój film i tak rozmawiamy ze sobą w samochodzie i ja mówię tak, YOURI będzie robić balkon. Co ona robi? Szpileczka. Ja mówię tak, YOURI będzie robić balkon, ale wiecie, YOURI nie lubi robić takich rzeczy. A YOURI tak, jak to nie lubię? Ja bardzo lubię, ja wspaniale, ja uwielbiam w ogóle taką szafkę składałem. A ja mówię, a kiedy YOURI? No na Jana Kazimierza. A kiedy to było? No z dwa lata temu.
Tak było. Dobra, trzeba powoli.
A ja jestem podekscytowana, bo będę miała balkon, balkon. Co to jest w ogóle? Słuchaj, na tym balkonie są takie rzeczy, że ja nie wiem w ogóle, ja nawet nie, nie chcę o tym myśleć.
Od telewizora. Dobra. Dobra, trzeba zacząć działać.
Małymi kroczkami skarby do celu. Prawda, Bąbelku? Zobacz, jak tata pracuje na balkonie, zobacz.
Pudełko od telewizora.
Wiesz co, na przykład mopa i tak dalej, to można do tej małej łazienki.
Tyle pionu zostawimy. Podłogę zaraz umyjemy. Opa, te poduszki trzeba wywalić.
Aj, patrzcie, znalazły się skarpetki. No mówiłem, po prostu dramat. Słuchajcie, jeszcze mamy lampeczki. Eee, to też wynosimy. Tam była ziemia do przesadzania. Ta ziemia już się zepsuła bardzo, tak mi się wydaje. Lampa, świąteczne rzeczy. No, składzik się zrobił z tego, z tego balkonu. No i trzeba to odgruzować. Nabieramy. Bengal ogólnie ma tak.
On myśli, że wszystko jest dla niego.
Wyniosłem pufę z tego. I on już od razu siedzi. Co tam? Dobrze się siedzi? No, to do gituwa. O, będzie trochę pracy z tym balkonem, ale kurde, robi się coraz większy. Fajnie. Teraz kocyczków zawaliliśmy ostro, ale jest dobrze. Nie jest najgorzej. Okej. To są nóżki do tych krzeseł. No i działamy, ciśniemy. Lecę, słuchajcie, zaraz do sklepu po te śrubki. Idę powyrzucać te rzeczy. No i widzimy się. Tak teraz balkon wygląda. I pokażę wam, jak go odgruzuję i wszystko zrobię. Nie wiem, to będzie dzisiaj, raczej jutro, ale pokażę wam.
Ale mam takie zasadnicze pytanie, mężu.
No. Co?
Kochasz mnie w ogóle czy nie?
Kocham.
Super. A czemu nie dzisiaj?
No bo dzisiaj...
To było podchwytliwe pytanie.
Dzisiaj nie mam siły.
Ja ci pomogę.
Nie, no to jest...
Razem zrobimy wszystko.
Dobrze, no.
Together. Zobacz, Będziulek chce ci pomóc. Wszyscy razem jak rodzina jedna wielka.
No. To wynieś śmieci. I już koniec.
Dobrze.
Tak. Dobrze.
Wyniosę z tobą.
Daj spokój, dobra.
Moi mili, nadeszła ta chwila, kiedy idziemy po śrubki.
Kiedyś, kiedyś, kiedyś nie zapomnę, bo kiedyś pracowałem w firmie z namiotami ekspresowymi.
Czy jeszcze raz to powiedz, bo chyba cię nie było słychać.
Kiedyś, kiedyś pracowałem w firmie z namiotami ekspresowymi i byłem Fordem takim małym. Coś musiałem przewieźć, bardzo duże rzeczy. I tak pakowałem, pakowałem, <laughs> pakowałem i wsadziłem tutaj coś takiego, że, że stała tutaj, wystawał róg, a ja tego nie zauważyłem i zamknąłem <laughs> i to okienko poszło.
I zamknąłeś? Tak? Jest.
No i co no?
Życie.
Trzeba było z własnej kieszeni zapłacić, no. Chyba nie, nawet nie zapłaciłem. E, chyba to zapłacili nawet szefowie, więc było spoko. Dobrze się sprawowałem.
Idziemy po śrubki, zabraliśmy z sobą krzesło, żeby mieć pewność, że kupimy dobre śrubki.
Ja zabrałem krzesło, ponieważ jestem już tak gruby, że muszę się <laughs> siadać na własnym.
<laughs> Chodź.
I teraz przysiadę.
Sobie spodnie mogą pęknąć.
Co?
Spodnie ci jeszcze pękną.
Ewa.
<laughs> Żartowałam, skarby.
Żeby ci dupa nie pękła.
<laughs> Tak jak wczoraj majtki ci pękły.
One były już porwane.
<laughs> Ale to było przeurocze.
No. Są takie do spania stare, stare z Lidla jeszcze kiedyś kupiłem sobie w Lidlu. To były Lidlowe, Lidlowe gacie.
Ale ty lubiłeś słon.
Lidlowe gacie do spania. Naprawdę. Zapomnieliśmy krzesła. Obok tego.
Kurde. Zostawiłem nasze krzesło, <laughs> które jest nasze prywatne. Dobra. Już jedno złożyłem, widzicie? Tak znaczy jedno wkręciłem, śrubę. To wszystko hula. Dobra. Kupiliśmy jeszcze dywanik, śrubokręt, bo gdzieś moje się zapodziały. No i trzeba będzie dzisiaj złożyć wszystko. Jeszcze dzisiaj zawiesimy lampeczki. Będzie pięknie. No i słuchajcie, wygląda to teraz tak. Krzesła są już złożone. E, kupiłem śrubki, <laughs> wziąłem sobie jedno krzesło, żeby wszystko sprawdzić. Stolik jest rozłożony, dywanik jeszcze kupiliśmy. Tutaj są dwa lampiony. Tutaj jeszcze będzie pewnie, powiesimy obraz. Tak mi się wydaje, żeby coś było jeszcze więcej.
Może.
Tutaj mamy część gospodarczą, tutaj mamy taką skrzynkę, jakąś mieliśmy współpracę i coś dostaliśmy w tej skrzynce. I ta skrzynka jest naprawdę bardzo ładna, więc...
Ja w ogóle myślę, że byłam otwarte kotki będą tu spały.
Tak, na pewno. Ogólnie ten vlog jest taki, że e, zgubiłem e, obrączkę, cały czas jej nie mam. Ale też zgubiłem e, na chwilę portfel.
Ale Jezus, to było tak straszne.
Stoimy przy... Stoi... Tam miałem hajs i to nawet dużo pieniędzy, ponieważ miałem wpłacić się na konto i wymienić część w, w kantorze.
Dużo.
I słuchajcie, e, patrzę, stoimy przy kasie, jest mój portfel. Jeszcze ludzie za nami. Ja mówię, kurde, nie mam portfela. No i to się okazuje, że zostawiłem portfel na dywanach. I tam leżał. Super, że on był szary i był na szarym dywanie, więc nikt tego nie zauważył. Ale ten vlog jest naprawdę takim vlogiem, gdzie naprawdę dużo się dzieje. Pod względem takim, że coś gubimy, coś się, coś, coś znika. No ale nie ma tego złego. Wszystko wyszło na dobre. Kupiliśmy te śrubki, kupiliśmy śrubokręt, kupiliśmy jakieś tam pierdolety. No i mamy teraz balkon. W końcu możemy sobie siedzieć na balkonie. W końcu jest taki fajny chill out, możemy sobie usiąść rano, kawkę wypić. No, balkon to jest super opcja, cieszę się niesamowicie. No, jutro dokończę tego vloga i jutro widzimy się na kanale. Więc dzisiaj się żegnam i do zobaczenia już jutro. Dzisiaj kolejny dzień, tak jak obiecałem, pojawiam się i dzisiaj jedziemy, słuchajcie, nagrywać podcast. Chodzą słuchy na kanał T V N. <laughs> Na kanał T V N. Ciężko mi powiedzieć T V N, nie wiem dlaczego. I słuchajcie, jadę z Luką, właśnie zawożę się teraz na miejsce, tak aby ruszyć na Mokotów i na Mokotowie mamy dzisiaj nagrywki. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać, ale jak czytałem scenariusz, to będzie to naprawdę fajny temat, więc jeśli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, to obserwujcie kanał T V N i tam na pewno się ten podcast pojawi. Ja wam pokażę pokrótce, jak wygląda to wszystko od backstage'u, jak wygląda make-up, jak będzie wyglądać studio i zobaczycie u mnie backstage, a tam już zobaczycie, o czym rozmawiamy. A poruszamy naprawdę ważny temat e, tych czasów, naprawdę. W tych czasach to jest bardzo ważny temat i myślę, że wam się ten temat spodoba. Słuchajcie, no i ja, Luka, będzie ciekawie. Idziemy na nagrywki. Jest i mój towarzysz. Świetnie, świetnie się czuję. <laughs> Witamy.
Bez snu, bez niczego, lecimy.
Lecimy z tym. <laughs> Lecimy po złoto. Jesteśmy, słuchajcie, w kuluarach. Tak to wygląda. Dobrze chyba idziemy. Czekajcie. Hop.
Tutaj? Jesteśmy na miejscu. Tak to wygląda z tej strony. Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Hej, Ola.
YOURI. Witam. Cześć, YOURI. Bardzo mi miło. Tak to wygląda z tej strony. No, moja jedna kamera na trzy. Hejka, cześć, YOURI.
Napijecie się kawy?
Ja poproszę. Jesteśmy na miejscu. Tutaj jeszcze ostatnie szlify na planie. I niedługo będziemy siadać i rozmawiać. Fajnie. Tam Luka ma make-up, o tam. Zaraz ja będę tam iść siadać. I no, będzie fajnie. Ciekaw jestem, jak będzie wyglądać. Trochę jakby nie skupialiśmy się na tych wszystkich pytaniach, na tym, co nam napisali, po to, żeby jakby nie nastawiać się, żeby nie, nie mieć e, jakichś tam, wiecie, w głowie zagwozdek, tylko żeby na spontanie odpowiadać. No, będzie fajnie. Mamy make-up, taki gładziutki. No i zaraz zaczynamy. Tutaj jest nasze miejsce, w którym będziemy siedzieć i rozmawiać. Spadła znowu lampa. Znowu ta lampa spadła. Wzięliśmy nagrywki, było naprawdę super. Okazało się, że naprawdę dzisiaj szybko poszło. Poszło dzisiaj szybko?
Poszło bardzo szybko.
No dobra, okej, to zapraszamy na kanał T V N-u. Niedługo będzie podcast. Uciekamy.
Dzięki. Mua.
Wróciłem do domu. Za chwilkę e, montuję dla was ten film i dodaję. Chciałem wam z całego serducha podziękować za, za cierpliwość przede wszystkim do mnie, ponieważ bardzo długo filmu nie było na kanale. Wczoraj miał się pojawić, ale trochę źle się czułem, <laughs> żeby, żeby nagrywać i zmontować. E, dzisiaj, dzisiaj już jest zdecydowanie lepiej. E, wszystko jest już w porządku. Wiem, że tęsknicie. E, staram się wejść w tą... E, czasami jest tak, że po prostu dodaję te filmy regularnie, później nagle z-, przestaję dodawać. Przez tydzień dodaję, później nie dodaję. Wiem, że to jest e, zniechęcające dla was, ale mam nadzieję, że, że wybaczycie i w końcu złapię taki bakcyl, który pozwoli mi na to, żeby nagrywać cały czas bez przerwy i żeby tych filmów było naprawdę dużo. W tym tygodniu naprawdę będzie się dużo dziać, e, więc mam nadzieję, że dla was nagram tych filmów dość e, sporo. E, trzymajcie mnie za słowo i trzymajcie za mnie kciuki, żeby wszystko wyszło tak jak trzeba. E, słuchajcie, to był naprawdę bardzo fajny film, dużo się działo, nagraliśmy podcast. E, jest on naprawdę ciekawy. Czekamy teraz, aż go zmontują i aż on się pojawi na kanale. E, I zachęcam was do obejrzenia i do subskrybowania kanału T V N, tak, tak abyście go nie przegapili, ponieważ poruszyliśmy naprawdę bardzo fajny i ciekawy temat. E, z tego miejsca chciałem wam bardzo dziękować, podziękować e, i prosić was o to, żebyście zostawili łapkę w górę, napisali komentarz, e, zostawili subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło. No. Dziś żegnam się z wami, dziękuję za oglądanie tego filmu, dziękuję za cierpliwość, trzymajcie się, do zobaczenia, salut, ciao.